Cześć kochani, ponownie przychodzę dzisiaj do Was z marką Biox. Tym razem jest to serum, żelowe serum z aktywnymi czynnikami wzrostu oraz kolagenem morskim. Stosuję to serum około 2 tygodni. I co zauważyłam? Zauważyłam na pewno, że moja buzia jest wygładzona, bardziej sprężysta, czyli ujędrniona. Stany zapalne zostały złagodzone. No jednego wieczoru na przykład kładąc się spać zauważyłam kilka zmian takich ze stanami zapalnymi. Oczywiście użyłam to serum i rano po przebudzeniu zmiany te były wyraźnie wygładzone, złagodzone, także serdecznie polecam. Jeśli chodzi o redukcję zmarszczek oraz kurzych łapek, no to muszę dać mu jeszcze trochę czasu, by mógł się wykazać w tej kategorii. Ale dodatkowo to serum odbudowuje komórki i włókna kolagenowe, stąd właśnie zauważyłam to ujędrnienie i sprężystość skóry. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak sobie poradzi z tymi drobnymi zmarszczkami, które już się u mnie pojawiają. Także kochani, zapraszam Was serdecznie na stronę Biox.